Opinia publiczna interesuje się dzisiaj przede wszystkim sprawą ostrego wystąpienia Donalda Tuska, który mówił o zdrajcach, pachołkach Rosji, o ucieczce Tomasza Schmidta na Białoruś, o tym, kto tak naprawdę za karierę Schmidta odpowiada. O tym się mówi w bardzo wielu miejscach, o tym czytamy wiele tekstów. A tymczasem gdzieś tam z boku, po cichu, dzieje się moim zdaniem rzecz fundamentalna, a mianowicie możliwe jest porozumienie rządu Donalda Tuska, koalicji piętnastego października z prezydentem w sprawie Krajowej Rady Sądownictwa. Ja nie przesądzam i o czym za chwilę, że ostatecznie ten kompromis zostanie zawarty, ale zwracam Wam uwagę, że naprawdę jest to niezwykle istotna rzecz, ale też ryzykowna dla koalicji piętnastego października. Przypomnijmy. Rząd zgłosił projekt ustawy o Krajowej Radzie Sądownictwa. Krajowa Rada Sądownictwa to jest to gremium, które wskazuje kandydatów na sędziów, a następnie prezydent tych kandydatów nominuje. Jej rola jest niezwykle ważna. PiS zmienił tak prawo, że K R S została zdominowana przez polityków, w zasadzie wypierając reprezentację sędziów. Tych naprawdę, żeby to była prawdziwa reprezentacja sędziów, określając sędziów mianem zdemoralizowanej kasty. I teraz koalicja zaproponowała zmianę wyboru tej części Krajowej Rady Sądownictwa, bo przypominam, że zasiadają tam też politycy. Ten projekt zakłada, a właściwie już uchwalona ustawa, zmianę wyboru tej części Krajowej Rady, która reprezentuje sędziów. Otóż teraz w Krajowej Radzie Sądownictwa zasiadaliby, wedle tej nowej ustawy rządu Donalda Tuska, sędziowie, którzy zostali wybrani w takim powszechnym głosowaniu sędziów wszystkich szczebli sądów. I pytanie tylko, kto może brać udział w tym głosowaniu i kto może być wybierany. Otóż pierwsza wersja tej ustawy zakładała, że wszyscy sędziowie, zarówno sędziowie powołani przez starą K R S, jak i przez neo-K R S, czyli neosędziowie, mogą głosować w tych wyborach, żeby wybrać swoich reprezentantów do Krajowej Rady Sądownictwa, ale ta pierwsza wersja zakładała, że o ile neo-, neosędziowie mogą głosować, to jednak nie mogą być kandydatami do K R S, nie mogą być tam wybrani.
Taka konstrukcja nie podobała się prezydentowi Andrzejowi Dudzie, co zakomunikował publicznie już dawno temu i po jakimś czasie dowiedzieliśmy się, że były prowadzone rozmowy ministra Bodnara z prezydencką prawniczką, panią minister Małgorzatą Paprocką, w sprawie zmian ewentualnie tej ustawy o Krajowej Radzie Sądownictwa. Ta ustawa została uchwalona przez Sejm i znalazła się w Senacie. I ostatnio okazało się, że senackie komisje, a następnie Senat wprowadził bardzo ważną poprawkę do tej ustawy, a mianowicie zakłada ona, że w Krajowej Radzie Sądownictwa mogą się znaleźć neosędziowie. Oni mogą kandydować do nowej Krajowej Rady Sądownictwa. To jest fundamentalna zmiana, bo ta grupa sędziów kilku, dwóch czy trzech tysięcy osób, które dostały nominację od K R S, będzie miała wpływ na to, jak będzie wyglądało to gremium, no kluczowe z punktu widzenia przyszłych decyzji personalnych, jeśli chodzi o sądownictwo. Senat to przegłosował. Właściwie nie było tak za dużo dyskusji na ten temat. Ona się toczy gdzieś na, na boku, także dlatego, że nie do końca w interesie koalicji piętnastego października jest eksponowanie tej kwestii, szczególnie przed wyborami europejskimi, kiedy jednak Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska liczy przede wszystkim na udział tego twardego elektoratu, który zazwyczaj jest bardzo radykalny i radykalnie antypisowski. Niemniej faktem jest, że Senat taką poprawkę idącą naprzeciw oczekiwaniom prezydenta przyjął. Senatorowie, senatorowie Koalicji Obywatelskiej tłumaczą to w ten sposób, że oni nie tyle wyszli naprzeciw oczekiwaniom prezydenta, ile Komisja Wenecka stwierdziła, że lepiej byłoby, aby jednak jedni sędziowie i drudzy sędziowie mogli mieć zarówno prawo czynne, jak i bierne w przypadku tych wyborów do K R S i właśnie na Komisję Wenecką się powołują, ale wydaje się dosyć oczywiste, że przede wszystkim chodzi tu o kompromis z prezydentem po to, żeby posunąć sprawę do przodu, po to, żeby ta ustawa ostatecznie, kiedy trafi do Pałacu Prezydenckiego, została podpisana, a nie zawetowana. Dlaczego to jest ważne, żeby Krajowa Rada Sądownictwa na nowych regułach zgodnych z konstytucją w końcu zaczęła działać? Dlatego, że zwracam uwagę, iż mamy potężny problem w sądownictwie, mamy sporo wakatów. Ta Rada, Krajowa Rada dziś jest sparaliżowana, bo praktycznie minister sprawiedliwości nie może przedstawiać nowych kandydatur, nie może wskazywać kolejnych osób, które mogłyby zostać sędziami, dlatego że wie, iż obecna Krajowa Rada Sądownictwa, neo K R S, jest powołana niezgodnie z konstytucją. Rozumiem, że to jest oczywiście kwestia <coughs> orzeczenia tego przez Trybunał Konstytucyjny, no ale problem jest taki, że Trybunał Konstytucyjny nie istnieje. Istnieje tylko atrapa Trybunału.
I teraz mm, odpowiedzmy sobie na jedno proste pytanie. Czy na pewno prezydent Duda ten gest dobrej woli ze strony koalicji piętnastego października potraktuje poważnie i podpisze nową ustawę o Krajowej Radzie Sądownictwa? Tego nie wiem, nie potrafię tego zagwarantować. Nie mogę wykluczyć, że w ostatniej chwili najbliższy doradca prezydenta Marcin Mastalerek uzna, że jednak będzie się to nie opłacać politycznie i że może to wywołać niechęć do Andrzeja Dudy w samym obozie Prawa i Sprawiedliwości. Ale z drugiej strony zarówno Andrzej Duda, jak i Marcin Mastalerek muszą wziąć pod uwagę, tak jak i zresztą cały obóz Prawa i Sprawiedliwości, że jeżeli dzisiaj nie, jakby to powiedzieć, nie, nie ruszą sprawy Krajowej Rady Sądownictwa do przodu i nie zacznie się normalny proces powoływania sędziów, w którym przypomnę jeszcze raz, bo nie jest prawdą, że sędziowie tu o wszystkim decydują. Nie. Ostatecznie nominację wręcza prezydent. Właśnie na tym polegała ta cała konstrukcja, którą PiS zniszczył, że była równowaga między wpływem sędziów a wpływem polityka z demokratycznym mandatem, bardzo silnym, wybieranym w wyborach powszechnych. I to właśnie prezydent będzie decydował o, o tych nowych nominacjach, które są w tej chwili zablokowane. I w interesie Andrzeja Dudy jest to, aby ostatecznie ten proces odblokować, ponieważ on da Dudzie także wpływ na to, kim będą nowo powoływani sędziowie. Jeżeli się zniesie ten pat, Duda odzyska swego rodzaju wpływ na te nominacje. Dlatego podpisanie ustawy o K R S jest w jego żywotnym interesie. I zwracam uwagę, że nawet jeżeli obóz PiS będzie się awanturował w tej sprawie, że prezydent poszedł na kompromis z koalicją piętnastego października, jak to zwykle bywa, z kompromisu nikt specjalnie nie jest zadowolony, to jeżeli obóz PiS będzie na Dudę pomstował, to chcę zwrócić uwagę, że o, także obóz PiS bardzo dużo ryzykuje, ponieważ jeżeli wybory prezydenckie w przyszłym roku wygra kandydat związany z koalicją piętnastego października, a nie kandydat PiS, to wtedy zmiany w sądownictwie będą o wiele bardziej radykalne. I wtedy pozycja neosędziów, tych, o których właśnie Andrzej Duda chciałby zadbać, będzie o wiele słabsza i ograniczona, ponieważ wtedy koalicja piętnastego października będzie mogła sobie pozwolić na y, radykalne zmiany. Dlatego moim zdaniem w interesie Andrzeja Dudy jest to, aby taką ustawę kompromisową podpisać, ponieważ ona daje mu wpływ na nominację jeszcze przez ten czas, przez ten rok jego urzędowania.
No ale powtórzę jeszcze raz. Nie wiem, czy y, przypadkiem w ostatniej chwili Marcin Mastalerek nie uzna, że to prezydentowi Dudzie zaszkodzi i zniechęci do niego elektorat pisowski. Z drugiej jednak strony Mastalerek może wyjść z założenia, że ostatnio udało mu się umocnić pozycję Andrzeja Dudy w elektoracie Prawa i Sprawiedliwości, autorytet Dudy w tym elektoracie, a to dlatego, że ewidentnie spotkanie z Donaldem Trumpem miało także taki cel. Ja oczywiście to spotkanie krytykowałam z różnych powodów, ale z punktu widzenia interesów samego Dudy i jego popularności w obozie Prawa i Sprawiedliwości, to spotkanie było fundamentalne i tu można powiedzieć, Mastalerek odniósł swego rodzaju sukces, ponieważ Donald Trump jest niezwykle popularny zarówno w elektoracie Prawa i Sprawiedliwości, jak i Konfederacji. W związku z tym fakt, iż właśnie Trump rozmawia z Dudą jak równy z równym i Duda odgrywa tutaj poważną rolę, to spotkanie z Trumpem rzeczywiście odbiło się szerokim echem w mediach światowych. To powoduje, że pozycja Dudy wewnątrz obozu Prawa i Sprawiedliwości rośnie. Więc być może teraz Mastalerek może sobie pozwolić na tak ryzykowny ruch, jak właśnie kompromis z koalicją piętnastego października. Oczywiście ta ustawa z Senatu teraz powędruje z powrotem do Sejmu, który będzie musiał przegłosować te poprawki, ale już teraz widzę, że faktycznie budzą one bardzo silne negatywne emocje. Widziałam wpis Ewy Wrzosek negatywny bardzo pod adresem właśnie tej ustawy o K R S po poprawkach senackich. Równie krytycznie wypowiadał się Bartłomiej Przymusiński z Stowarzyszenia Iustitia. Ewidentnie krytycy łamania zasad praworządności, ci najbardziej radykalni, także tacy jak Igor Tuleja, są bardzo rozgoryczeni, że nowa koalicja, minister sprawiedliwości Adam Bodnar idzie na tego rodzaju kompromis. Ale chcę zwrócić im uwagę, że w tej chwili trwa pat, który szkodzi Polsce i zawsze trzeba patrzeć na ogólny bilans zysków i strat takiego posunięcia. Ja uważam, że kompromis z prezydentem jest niezbędny, a powołanie nowej Krajowej Rady Sądownictwa, która faktycznie będzie spełniać konstytucyjne standardy, daje nam możliwość zrobienia pierwszego kroku do przywrócenia normalności. I ja też uważałam, że nie można z założenia skreślać wszystkich neosędziów. Wielu z nich po prostu nie miało innej możliwości nominacji sędziowskiej, ponieważ nie ma innej drogi, żeby zostać sędzią.
<clears throat> A wielu z nich absolutnie spełnia kryteria niezawisłości. Ja co do tego nie mam żadnych wątpliwości. Nowa Krajowa Rada Sądownictwa może wprowadzić taki mechanizm, który po prostu ostatecznie uzdrowi te nominacje sędziowskie, uzna te wszystkie, które były rzeczywiście słuszne, za legalne, obowiązujące. Zwrócę Wam uwagę na taki przykład. Iwona Szymańska, sędzia Iwona Szymańska, notabene, żeby jeszcze skomplikować sprawę, żona byłego ministra do spraw Unii Europejskiej Konrada Szymańskiego, jest właśnie neosędzią. I tak się złożyło, że w czasie tych najbardziej dramatycznych demonstracji młodych ludzi na ulicach, także tęczowych demonstracji, to właśnie ta sędzia orzekała jak najbardziej zgodnie z tym, co postulowali demonstranci, a przeciwko policji i służbom porządkowym kontrolowanym przez PiS. Zapewne robiła to po prostu zgodnie ze swoim sumieniem i wiedzą prawniczą, do tego stopnia nawet, że Ewa Siedlecka umieściła Iwonę Szymańską w gronie tych sędziów, którzy bronią praworządności. Sami więc widzicie, że każdy przypadek trzeba rozpatrywać osobno. A dodam jeszcze, że cały czas ci sędziowie, którzy zostali powołani przez neo K R S, mogą być testowani. Ich niezawisłość może być testowana. Mieliśmy już takie przypadki. Chodzi o, oczywiście o sędziów mm, skrajnie upolitycznionych, <clears throat> którzy ewidentnie, <clears throat> przepraszam bardzo, ciągle jeszcze mam problemy z gardłem, którzy ewidentnie zostali powołani na rozmaite stanowiska po to, żeby realizować politykę PiS i no, są z niezawisłością i niezależnością sędziowską na bakier. Dlatego jestem bardzo za tym kompromisem. Mam nadzieję, że do niego dojdzie i zwracam Wam uwagę na jeszcze jedną bardzo ważną, fundamentalną rzecz. Otóż tym, co robi Donald Tusk, a także minister Adam Bodnar, a także inni ministrowie, widać jedną podstawową regułę. Jeśli chodzi o instytucje, które siłą rzeczy dzisiaj podlegają bezpośrednio rządowi, i mam na myśli chociażby T V P czy prokuraturę, to tam rząd jest zdecydowany i działa bardzo kategorycznie, dokonując zmian personalnych. Wielu prawników ma wątpliwości co do sposobu tych zmian. Nie chcę w tej chwili wchodzić w szczegóły. Chodzi mi właśnie o prokuraturę i T V P, czy sposób wymiany władz T V P i sposób wymiany władz prokuratury. Ale rząd Tuska się zdecydował, żeby właśnie tak to przeprowadzić, ponieważ inaczej państwo nie mogło być funkcjonować. Nie mogłoby funkcjonować. Natomiast jeżeli spojrzycie na wszystkie propozycje i działania koalicji piętnastego października, które dotyczą sądownictwa, nawet Trybunału czy K R S, to dostrzeżecie, że tutaj koalicja piętnastego października zdaje sobie sprawę, że y, sprawa, ta materia jest o wiele bardziej delikatna, ponieważ sądownictwo jest władzą osobną i musi być traktywa-, traktowane z niezwykłą wrażliwością konstytucyjną i nie można wprowadzać zmian na rympał, które mogłyby być interpretowane jako uzależnienie sądownictwa od obecnej władzy. To jest fundamentalna różnica, jeśli chodzi o działanie Bodnara, na przykład dotyczące prokuratury, a choćby działania Trybunału czy K R S. Tutaj te działania są niezwykle ostrożne, nie ma żadnych decyzji siłowych, no atrapa Trybunału wciąż działa, no i zapewne te zmiany będą mogły nastąpić dopiero wtedy, kiedy zmieni się prezydent. Ale zwracam Wam też uwagę, że ten kompromis rządu Donalda Tuska z prezydentem, o ile do niego dojdzie, jest też na swój sposób ryzykowny dla Koalicji Obywatelskiej. Dlaczego? Dlatego, że mm, wezmę taki prosty przykład. Ja pod koniec dwudziestego pierwszego roku napisałam tekst, że mimo tak radykalnych nastrojów antypisowskich w elektoracie Koalicji Obywatelskiej trzeba się liczyć z tym, że po wyborach, jeśli chodzi o sądownictwo, trzeba będzie zawrzeć swego rodzaju kompromis z prezydentem Andrzejem Dudą po to, żeby szybciej przywrócić praworządność. Napisałam o swego rodzaju okrągłym stole, że trzeba jednak poszukiwać tego kompromisu właśnie w imię interesu państwa. I pamiętam, że komentarze pod tym tekstem, zresztą możecie znaleźć ten tekst pod hasłem Okrągły Stół, prezydent Duda, e, Koalicja Obywatelska i moje nazwisko, ten tekst Wam wyskoczy. Zobaczcie, jakie komentarze są pod tym tekstem. Wszystkie odsądzają mnie od czci i wiary. Zresztą teraz, jak przypomniałam ten tekst na Platformie X, tak samo komentarze są bardzo niechętne, że jestem symetrystką, złym człowiekiem, nie rozumiem, jak straszną postacią jest Andrzej Duda, tylko widzę, że ci twardzi wyborcy Koalicji Obywatelskiej nie dostrzegają tego, że to właśnie Donald Tusk robi gest przyjazny wobec prezydenta. No ale Donald Tusk jest świętością, więc lepiej się wyżywać na mnie niż na premierze. Okej. Ale wrócę jeszcze raz do tego wątku. Jest to swego rodzaju niebezpieczeństwo dla Donalda Tuska, dlatego że twardy elektorat nie jest zachwycony kompromisem z Andrzejem Dudą. A ponieważ Tusk jest wytrawnym politykiem, doskonale to wie, dlatego też musi zdawać sobie sprawę z tego, iż trzeba przedstawić twardemu elektoratowi inne ważne tematy z agendy politycznej, takie, które absolutnie y, zaspokoją żądania tego elektoratu, czy zagospodarują emocje tego najbardziej radykalnego, twardego elektoratu antypisowskiego. I Tusk taki temat znalazł i eksploatuje go bardzo mocno. Myślę, że jest to przemyślane działanie, żeby specjalnie nikt nie koncentrował się na tym, co tam się dzieje w Senacie i z tą ustawą o Krajowej Radzie Sądownictwa. I lepiej, żeby wszyscy się skoncentrowali na tym, co Donald Tusk mówi o Komisji do Spraw Wpływów Rosyjskich. Ucieczka Tomasza Szmydta na Białoruś dała Tuskowi taką właśnie mm, okazję do tego, żeby mocno, ostro pojechać w Sejmie. Jego przemówienie ostatnio sprzed tych dwóch, trzech dni, kiedy mówił o y, tym haśle wygłoszonym niegdyś przez Leszka Moczulskiego, płatni zdrajcy, pachołki Rosji, zwrócił się tym do Prawa i Sprawiedliwości, wypomniał Jarosławowi Kaczyńskiemu spotkania z agentem K G B sprzed wielu lat. Wszystko to jest nastawione na to, żeby tę emocję radykalną antypisowską zaspokoić, aby przypomnieć twardemu elektoratowi, że Donald Tusk jest, będzie twardym rozliczającym pisowców z wpływów rosyjskich. Twardy elektorat te emocje w sobie niezwykle pielęgnuje. Dla mnie takim klasycznym przykładem tego, że to jest bardzo ważny wątek wpływów rosyjskich właśnie na rządy pisowskie. Yy, widziałam to po tym, jak Donata Sobotko zrobiła wywiad z Piotrem Pytlem, który był zresztą i krytykowany, i wielbiony. <clears throat> I Pytel mówił o, o tym, jak rosyjscy agenci wpływu lokują się w otoczeniu PiSu, radykalizując jego przekaz antyunijny, taki skrajnie konserwatywny. I pamiętam, że ten wywiad Donaty Sobotko cieszył się po prostu niewiarygodną popularnością i cieszy się do dzisiaj. Sprzedał jakieś bimbaliony prenumerat. Widać, że ta sprawa ludzi niezwykle porusza. Zresztą to samo mówiła Agnieszka Holland w czasie uroczystości przyznania Człowieka Roku Gazety Wyborczej, ponieważ ona na przykład też postulowała, aby nagrodzić specjalnie Tomasza Piątka, który jest y, niezłomnym tropicielem wszystkich wątków rosyjskich wokół właśnie polityków Prawa i Sprawiedliwości. Także Donald Tusk postawił na tę emocję, która dla twardego elektoratu jest bardzo ważna, dlatego że zbliżają się wybory europejskie i jeżeli ten twardy elektorat zniechęcony słabszym przekazem nie będzie chciał pójść do wyborów, to Koalicja Obywatelska znajdzie się w dużych problemach. I drugi ruch Tuska, który ma przede wszystkim za zadanie demobilizację elektoratu pisowskiego, to jest pojawienie się na granicy polsko-białoruskiej i zapewnienie, że granica będzie strzeżona, że Łukaszenko prowadzi wojnę hybrydową, nasyłając wiele osób na tę granicę, by nielegalnie ją przekroczyły. I tutaj y, oczywiście wiele środowisk ma żal do Tuska, iż y, toleruje pushbacki, ale Tusk y, zagrał tutaj absolutnie intencjonalnie, ponieważ wie, że to są olbrzymie lęki nie tylko pisowskiego elektoratu, jeśli chodzi o nielegalne przekraczanie granicy przez osoby nasyłane przez Łukaszenkę. I wie dobrze, że te emocje i te lęki trzeba spacyfikować, zdemobilizować elektorat Prawa i Sprawiedliwości, nawet jeżeli część jego elektoratu będzie to krytykować. Zresztą krytykuje i wspomniana Agnieszka Holland, i Janina Ochojska. Ale tutaj Tusk po dokonaniu tego bilansu, co jest tak naprawdę istotne akurat w tej chwili, także w kontekście wyborów europejskich, dokonał właśnie takiego, a nie innego wyboru. Stąd właśnie to ostre przemówienie Donalda Tuska w sprawie wpływów rosyjskich, które ma niejako kompensować czy też uspokajać rozmaite wątpliwości, które mogą wynikać z jednej strony w związku z możliwym kompromisem z prezydentem, a z drugiej strony właśnie w związku z granicą polsko-białoruską. Tak wygląda właśnie gra polityczna i Tusk ją bardzo dobrze zna, a czy jej efekt będzie dla Koalicji Obywatelskiej pozytywny? Zobaczymy dopiero wtedy, gdy pojawią się na naszych ekranach telewizorów słupki poparcia w dniu, w którym będziemy wybierać Parlament Europejski.